Cześć, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z Wami Jadson.
I Burzyk, cześć.
Niedawno sprawdzaliśmy Sony SRS-xe300, tym razem nadszedł czas na większego brata, czyli SRS-XE300. No i nieco droższego. Tak samo jak w przypadku XE200, tu też mamy te pudełeczko takie ekologiczne. No jest tak typowo ekologiczne, że bałem się, że moja żona wrzuciła je do odpadów papierowych i zostało zabrane. Tak więc rano go dzisiaj szukałem, bo nie rzuca się absolutnie w oczy, że może to być od tak drogiego głośnika pudełko.
No to prawda, i jeszcze jest w takim samym kolorze niemalże jak sam głośnik. Zgrało się nieźle.
Dokładnie. W środku oczywiście głośnik, kabelek do ładowania USB, USB typu C, no i masa, ale to masa papierologii.
Tak, to co zaoszczędzono na pudełku, to wrzucono w instrukcję.
Dokładnie. Przejdźmy do specyfikacji XE300. Oczywiście nie ma jej za wiele, jak to w każdym Sonym. Zaczniemy od wymiarów i wagi. Wymiary 105 na 238 na 119 mm. Waga nieco ponad kilogram, 1,3 kg.
1300, no spoko.
1300, tak więc głośniczek dość duży, dość ciężki. Jeśli chodzi o przetwornik, jaki się tu znalazł, to jego wymiary to 49 na 71 mm.
Czyli jest jeden przetwornik.
Wymiary są tylko jednego przetwornika.
To pewnie takie.
Pełnozakresowy 49,71. System Bluetooth, wersja 5.2, zasięg oczywiście około 20 metrów, w zależności czy mamy ściany między sobą, czy jesteśmy na otwartej przestrzeni. Obsługiwane kodeki SBC, AAC, LDAC. No i idziemy dalej. Czas pracy akumulatora około 24 godzin. No i z tym się muszę zgodzić, z tym, że ja nie słuchałem na maksymalnej głośności, a gdzieś tak na połowie. To wydaje mi się, że nawet troszeczkę przekroczyłem ten czas. Ładuje się niesamowicie szybko, bo z ładowarką od swojego Xiaomi ładowałem to chyba półtorej godziny i z 20% do pełna się naładował. Ochrona przed wodą czy pyłem IP67. To sprawdzimy oczywiście zanurzając we wiaderku, czy przetrwa. I jeśli chodzi o specyfikację, to będzie w zasadzie tyle. Nie znamy pasma przenoszenia.
A głośność maksymalna?
Maksymalna głośność 94,5 dB, tak więc jest trochę głośniejszy aniżeli jego mniejszy brat. Jeśli znajdzie się tu widz, który widział test XE200, no to poza kolorem i rozmiarami w zasadzie nic się tu nie zmienia, bo głośnik wygląda identycznie. Tu mamy kolor szary, mamy oczywiście tą materiałową fakturkę na górze, no i na froncie i nieco na spodzie się znalazło. Reszta to ta Te tworzywo, które okala praktycznie cały głośnik.
Milutkie.
Milutkie, milutkie, tak samo jak w XE200.
Silikonowe, ciężko powiedzieć, co to jest, no ale w każdym razie bardzo miłe w dotyku.
To prawda. Wygląda też estetycznie, natomiast no, stwarza to takie pozory takiego kosmicznego, futurystycznego głośnika. Z boku znajdziemy cały panel zarządzania, czyli włącznik, diodę, która będzie nas informowała o tym, czy głośnik się ładuje, przycisk Bluetooth, play, pauza do stopowania odtwarzania utworów i odbierania połączeń, plus minus do podgłaszania, przewijania utworów, przycisk baterii, żeby pani nas poinformowała, czy głośnik jest naładowany, no i przycisk mikrofonu. Na tyle znajdziemy zaślepkę, pod zaślepką dokładnie tak samo jak w XE200, tylko gniazdo USB typu C. Nie znajdziemy żadnego jacka, dodatkowo kabelka też nie mamy w zestawie, logo Sony. No i jeśli chodzi o wygląd, to chyba w zasadzie tyle. Nie ma się co za bardzo nad nim skupiać, bo ten głośnik widzieliście dokładnie przy okazji oglądania XE200. Przechodzimy do odsłuchu w domu, ale oczywiście to nie będzie jedyny, bo wyjdziemy też z nim na dwór, wrzucimy go do wiadra, zobaczymy, jak znosi wodę, bo tak samo żeśmy robili z XE200, tak więc warto by było kontynuować to, co żeśmy zaczęli z mniejszym bratem. Zaczniemy od Glory Tales, Head is Underwater. Piosenki będą dokładnie te same co w XE200, żebyście mogli porównać sobie te głośniki. Tak 60% głośności.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did to me. I can't believe that anyone could make me feel this way. No, I can't believe I would let you get away with this again. So don't you worry like that. You're not excuse, so come back. That's underwater.
Highlander.
Tainted.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you'll be the reason why my soul is tainted. Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no
I Noki.
I think you only love me 'cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's driving. Chasing with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane. I'm just playing in the cut, I got my Vans on. I'm not selfish, I get on to put my mans on. Always greedy since the day I got my first safe. 5'7", but I'm 6'8" when I stand on the money pals, money pals, money pals. Need a money counter, I broke my thumb from thumbing down.
Panie Danielu, chciałbyś jeszcze coś usłyszeć, czy wystarczy?
Wystarczy.
Wystarczy, ok. To włączę coś, żeby tam sobie leciało w tle. No muszę przyznać, że wypada lepiej oczywiście niż XE200. Tu nie ma absolutnie nad czym się kłócić. No Sony od poprzedniej generacji XB stara się chyba bardziej iść w stronę JBL-a, gdzie faktycznie te niskie tony będą robiły robotę. Natomiast no nie do końca im to wychodzi. Nie do końca jest to tak, jakby było w JBL-ach. Uważam, że tam jest nieco lepiej. Tym samym Sony trochę zawodzi swoich widzów, tych, którym przede wszystkim zależało na tych ich średnich, wysokich tonach, gdzie faktycznie te głośniki były fajnie zbilansowane, dawały koncertowe wrażenia. No a tu dostajemy takie wrażenie, jakby troszeczkę te łupanie wychodziło nam za ścianę od sąsiada.
No powiedziałeś, że ten jest trochę lepszy, no moim zdaniem on jest 3 razy lepszy od tego, którego ja miałem, czyli XE200. No niestety tutaj oczywiście może faktycznie są trochę przytłumione te pozostałe pasma, ale tu przynajmniej jest jakiś bas i on tam, no owszem, też nie jest aż tak soczysty, jak pamiętam z serii JBL, z tych mniej więcej podobnych gabarytowo głośników, ale jest i przynajmniej nadaje to jakąś głębię tej muzyki.
Jest, bo on jest taki łupiący jest strasznie.
Trochę łupiący, może trochę dudniący, no nie aż tak krótki, soczysty jak ja lubię, ale jest. Gdzie w XE200 nie było ani tego, ani przestrzenności, więc ten jest akceptowalny do odsłuchu w domu. Naprawdę można przy nim sobie tej muzyki posłuchać. Owszem, to nie będzie jakaś tam analityczna, audiofilska jakość dźwięku, ale przynajmniej będzie to jakość dźwięku przyjemna i odpowiadająca marce i cenie, bo jak jest Sony, to jednak jakaś jakość powinna za tym iść.
Mhm. To prawda. Jestem ciekaw, jak odnieśliby się do tego wierni fani Sony, bo oczywiście takich mamy chociażby Carlos, który jest z nami od bardzo dawna. On zawsze, zawsze Sony stawiał na piedestale. Chciałbym zobaczyć, jak on się właśnie odniesie do tych nowych serii, gdzie Sony odchodzi od tego fajnego wypośrodkowania tych pasm, a odniesienia się bardziej do JBL, gdzie głównie będzie liczył się ten bas. No ale wydaje mi się, że nie ma co dłużej przeciągać tej rozmowy w domu. Idźmy na dwór, zobaczymy, jak będzie grał na dworze, jak będzie grał po zamoczeniu, czy utonie, czy nie utonie, czy w ogóle będzie działał, jeśli go zanurzymy w wodzie. Do zobaczenia na dworze. Jak mówiliśmy w studio, idziemy na dwór posłuchać głośnika, damy mu jeszcze jedną szansę, zobaczymy, jak tu będzie brzmiał.
Jak urna na prochy wygląda.
Trochę tak.
Tylko lepszy bas ma. Stereo zrobimy.
No ile w Tronsmartach coś tam ten wyjście na dwór zmieniało, no to tu tak bym powiedział, że nie zaola, bo jest tak samo przytłumiony jak i w pomieszczeniu.
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Wiem już, co on mi przypomina z frontu.
No.
Mimo iż nie oglądałem, to jest chyba hełm Mandaloriana.
Trochę inspiracja może być.
No, w końcu.
Pusto gra jak ten Mandalorianin był pusty.
Taki sam łeb ma pusty, jak i Mandalorian.
O.
<laughs> Domański tam fan, bo się już irytuje.
No nie, głośnik kosztujący 800 zł nie może tak grać. Nie może tak grać, jeśli chodzi o faktycznie czas pracy na baterii, ok, plus. Zaraz sprawdzimy, czy będzie się utrzymywał na powierzchni wody.
Ale to też nie będzie 24 godziny, bo on też będzie miał w tym trybie stamina na pewno. On jest oszustem.
Tak, no ale jeśli troszeczkę sobie przyciszymy, no to faktycznie jest w stanie osiągnąć ten wynik bez najmniejszego problemu.
Przyciszymy to tam, no...
Zobacz komisyjnie, czy jest dobrze dopchnięta.
O! Trochę odstawała. Teraz jest perfekcyjnie.
Teraz jest perfekcyjnie, czyli zmieniamy piosenkę i wrzucamy go do wody. Zobaczymy, czy będzie pływał jak XE200. Pływał. I nawet
Ale z tego coś przynajmniej leci, jakieś tam, wiesz.
coś
Bo z tamtego to nic nie było.
full.
Coś tam pyrkocze.
No ale to też tak głęboko są ukryte te przetworniki, że to ledwo wpływa na wodę.
Że to ledwo, ledwo.
Przy takiej mocy to powinno tutaj być tsunami.
Tronsmarty lepiej wypadały. A głośnik
Fakt, że nic nie zmieniło jakości dźwięku.
był na fullu, jak był w wodzie, no i oprócz tego, że się wyciszył, to był tak samo przytłumiony jak na zewnątrz.
Pytaj go. Nie no,
Nie, seria XE kompletnie im nie wyszła.
to jest seria naprawdę wodoodporna, na to wychodzi, bo i zabieram wiadro.
Zdejmij. O ile XG, ten duży, przypadł nam do gustu, bo to chyba był ostatni Sony, jakiego mieliśmy przed tymi, no to on zostawił po sobie naprawdę bardzo fajne wrażenie, bardzo pozytywne, głośnik, no i wizualne w moim przypadku, głośnik, który chciałbym mieć.
Dźwiękowe, tak, na pewno. To na pewno.
Czy ten bym chciał mieć? Nie. Wolałbym sobie te 800 zł zainwestować w inny głośnik, chociażby dajmy na to Tribita, z którego korzystam na co dzień, X-Sound Mega,
Albo Bose'a tego, który był teraz. Oj. No nie, no dużo jest głośników, które grają dużo lepiej w kwocie 800 zł.
poprzednie generacje X, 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 G, XB.
Niewątpliwą, nawet XB, tak. No ale natomiast największa zaleta tej serii XE to jest to, że woda zanim dotrze do jakiegokolwiek elementu elektronicznego tam, to już zdąży wyschnąć.
To zdąży wyschnąć.
Naprawdę są ultra wodoodporne, na to wygląda, nic nie zmienia się jakość dźwięku. Nawet ciężko, żeby jakąkolwiek reakcję na wodzie stworzyły, no ale to jest za mało, to jest za mało. No nie od głośnika oczekujemy przede wszystkim tego, żeby ładnie grała, a nie tego, żeby mógł pływać w basenie i co? I po co?
No jest to głośnik, w zasadzie jest to chyba są to jedne z nielicznych głośników, które aż tak bardzo nam nie przypadły do gustu.
Ta piosenka tak spowolniła, czy taki on coś spowolnił?
Tak, troszeczkę tak, troszeczkę tak.
<laughs> Tak, no faktycznie. Ten jeszcze się broni basem jakkolwiek, chociaż to jest tylko bas i przytłumia całą resztę.
No, tylko ma.
Tak XE200 nie bronił się już niestety niczym.
No, mizeria. Wydać 600 albo 800 zł na głośnik z...
Mizeria i to taka bez kotlecika.
No. Albo liczysz, że będzie schabowy z kością, a jest mielony. Tak więc...
To z jakiegoś gołębia chyba.
No nie, słabo.
Słabo.
Z Wami dzisiaj Adson i Sony XE300, SRS XE300.
I Burzyk.
Bardzo przeciętny głośnik w bardzo wysokiej cenie.